Witam Was, moje drogie wagi. Rozłożę horoskop na czerwiec 2021. Zobaczymy, co Was będzie czekać w życiu w tym miesiącu. Przed czym karty przestrzegają, co dobrego Was spotka. Również zapraszam na czytania prywatne. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać wagi. 2021 czerwiec. Czerwiec 2021. Niech mój Archanioł Stróż podpowie mi, co będzie czekać wagi w czerwcu 2021. Co przed nimi w pracy, finansach i zdrowiu. Single w miłości, w stałych związkach. Dobrze, wagi. Rozkładamy. Single. Stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie. Dobrze. Więc tak. Tutaj single. W czerwcu przepraszam, single tutaj w miłości. To będzie taki okres, czerwiec dla Was nowych doświadczeń. Widzę tak, jakbyście poszukiwali partnera czy partnerkę. I jest wiele ludzi wokół Was, kręci się wiele osób, tak? I tak Wy naprawdę nie wiecie, kogo wybrać, ponieważ każda z tych osób ma coś w sobie, co Was drażni. No i teraz co? Dla Was czerwiec to jest miesiąc takiego troszeczkę spotykania się, testowania ludzi. Czyli na przykład macie czterech chłopaków czy cztery dziewczyny i spotykacie się z nimi na randkach.
Będzie jakaś dziewczyna, która Was zauroczy jakby swoją aparycją, ale bardziej takie na podłożu seksualnym. Tylko że ta dziewczyna będzie tak jakby, czy ten mężczyzna, który Was tak zauroczy, będzie tutaj, no te osoby będą po prostu oszustami, tak? I tutaj jest morał z tej bajki taki w czerwcu, że Wy będziecie pod koniec czerwca wyciągać wnioski, bo macie na przykład parę osób, tak? Czterech chłopaków, dajmy na to. Każdy ma jakieś cechy i Wy w czerwcu po spotkaniu się zobaczycie, że ten jest taki, ten jest taki, ten jest taki, tak? No i będziecie już mieli jakiś obraz, jak chcecie na przyszłość, żeby wasz partner czy partnerka, jakie oni mieli cechy, cechy takie, z którymi będziecie sobie po prostu jakby układać życie, tak? Czyli jakie osoby Wam pasują, żeby ułożyć sobie związek, tak? Ale Wy tutaj nie znachodzicie w czerwcu tej drugiej połówki. To jest raczej czas poszukiwań dla wag i dochodzenie samemu, o jakim partnerze czy partnerce marzę. Także taki szalony troszeczkę okres, ale Wam się przyda to doświadczenie. Natomiast w stałych związkach tutaj widzę obopólne, Wy jakbyście czekali na coś, czyli na jakieś emocje ze strony partnera, tak jakbyście tak naprawdę w swoich związkach byli jakoś tak osamotnieni, czy przytłoczeni czymś i jakby pragniecie, żeby ta druga wasza połówka zwróciła na was uwagę. Ta uwaga będzie, ale dopiero w połowie czerwca dopiero będzie lepiej. Teraz jakby wasza druga połówka ma jakieś problemy, czy też kłopoty w pracy, coś mi się pokazuje. Na pewno jeżeli chcecie zainwestować w coś, to po połowie czerwca jako para, bo początek czerwca jest takie zatrzymanie się, tak jakby nie do końca inwestycje były udane. Dopiero tak naprawdę w połowie czerwca jest jakiś przełom, że warto w coś zainwestować lub zrealizować swój pomysł, jaki macie tam w związku, tak? Czyli po połowie czerwca. Natomiast Praca, finanse. Tutaj widzę, jakby niektórym wagom coś się zawaliło, czy też w pracy, czy jakichś innych przedsięwzięciach. I tak jakby teraz rozkwitacie w czerwcu na nowo, ale w ten sposób, że no nie wiem, bardziej tutaj widzę coś w gronie rodzinnym, jakby ktoś z rodziny albo z najbliższych przyjaciół Wam pomógł się odnaleźć w tym wszystkim, wyjść z jakiegoś problemu. I tak jakby poprzez rodzinę i poprzez dotarcie do innych ludzi, poprzez tą rodzinę, Wam jakby zaczyna się kręcić finansowo, czyli tak jakby ktoś z najbliższych w domu, moim zdaniem, nie wiem, porozmawiał z kimś na Wasz temat i jakieś nowe będzie światełko perspektywy. Tak samo jeżeli zdajecie coś na studiach lub prawo jazdy lub coś innego, tak, obieracie nową drogę, nowy kurs, to karty mówią, że uda Wam się to w czerwcu. Będą nad Waszymi tutaj decyzjami debatować ludzie, grono osób i jak najbardziej wszystko Wam się uda przychylnie załatwić, czy też wszystko pozdajecie w czerwcu. Nie widzę tutaj kłopotów. Kłopoty już odchodzą, bo na pewno były wcześniej. Także myślę, że pozytywny horoskop pod względem finansów. Zdrowiem. Tutaj musicie uważać wagi na sprawy. Na pewno tak. Do połowy czerwca będą problemy typu takie jakby żołądek, wątroba, trzustka, to co są w brzuchu, tak? Tutaj mogą być i nerki, takie po prostu sprawy dotyczące brzucha, tak? Natomiast po połowie czerwca niektórzy mogą mieć problemy z kręgosłupem. Może Was dorwać jakaś rwa kulszowa, jakieś po prostu coś z mięśniami, z kręgosłupem, wydaje mi się. Także uważajcie, nie przesilajcie się, jedźcie zdrowo. Uważajcie, wiem, kochani, przekaz jest, uważajcie na przeciągi. To z tym kręgosłupem i ogólnie to jest przeciąg, czyli nie otwierajcie okien jedno, drugie, żeby po prostu nie było przeciągu. Nie siedźcie w przeciągu. Od połowy czerwca nie wolno siedzieć Wam w przeciągu, bo Was przewieje. Także tutaj uważajcie. Drogie wagi, pozdrawiam Was, życzę promiennych, radosnych wakacji. Wszystkiego dobrego. Buziaczki.